Kochani, witam Was serdecznie dzisiaj z Teufelsberg. No, zostańcie ze mną, będzie naprawdę ciekawie. Odpoczywam sobie chwilkę, bo no jednak dojście tutaj kosztowało mnie trochę siły, ale jestem i powiem Wam od razu, jaki błąd zrobiłam. Po pierwsze, nie wiedziałam o tym, że jak kupię online bilet, to będzie mnie to kosztowało o dwa euro taniej. No nie zrobiłam tego i zapłaciłam dziesięć euro, a online, pamiętajcie, online kosztuje osiem. I mogłam to nawet zrobić, powiem szczerze, przy wejściu, prawda, bo mam przecież internet w telefonie, ale jakoś nie wiem, coś mi odmurzyło i nie zrobiłam tego. No dobra, ale w każdym razie, w każdym bądź razie taka wskazówka dla Was. I teraz kilka słów na temat samego wzgórza. Słuchajcie, to jest wzgórze, które powstało, tak, to jest wzgórze nienaturalne, czyli ono nie było tutaj wcześniej. Ono powstało dwadzieścia lat po zakończeniu drugiej wojny światowej w wyniku składowania tutaj, w tym miejscu, gruzów, które zostały po drugiej wojnie światowej właśnie. Te wszystkie gruzy to są no, już z, raczej z Berlina Zachodniego i ich było prawie tysiąc milionów metrów sześciennych. Jeszcze, kochani, taka ciekawostka, że tutaj pod tym wzgórzem znajduje się, no może nie znajduje się, ale była, została zasypana, niedokończona nazistowska wojskowo-techniczna szkoła.
Teraz, kochani, o co chodzi z tą, tą konstrukcją, którą widzicie. Nie wiem, widzicie, nie widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. Y, tutaj, mm, jak wiecie z historii, y, po wojnie stacjonowało wojsko amerykańskie. I teraz wiadomo, żołnierze amerykańscy chcieli w jakiś sposób, dość jakiś taki w miarę dogodny, komunikować się z rodziną. I szukano takiego miejsca, z którego jest najlepszy jakby zasięg komunikacyjny i okazało się, że to jest właśnie tutaj. Aby powstała w ogóle ta stacja, musie, musieli usunąć wyciąg narciarski, który tu się znajdował naprawdę w tamtym roku, nie wiem, wieku, no bo to jest jednak tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok, była tutaj stacja narciarska. I to wszystko zlikwidowano po to, żeby właśnie postawić te budynki. Czy one są widoczne? Słuchajcie. Tutaj. O, teraz chyba widać, tak? Ale czy mnie widać? Dobra, widzicie, chociaż przez momencik. I słuchajcie, w październiku sześćdziesiątego trzeciego roku powstała właśnie tutaj ta baza, to wszystko. I, no i to działało do upadku muru berlińskiego i, i do tej pory po prostu, potem wiadomo, ten obiekt zamknięto, ale budynki zostały, no i w tej chwili to jest taka atrakcja po prostu turystyczna. Dobrze, słuchajcie, tam postaram się wejść po tych schodach, bo widziałam, że ludzie wchodzą, więc chyba nie będzie problemu, ale nie wiem do jakiej wysokości, bo chyba na samą kopułę to raczej nie, ale zobaczymy. No dobra, wchodzimy, wchodzimy. Idę powoli, bo wiadomo, jak to z tą moją kamerą jest, no nie? Trzęsie się strasznie. Ale próbuję, próbuję, docencie, próbuję. Idę wolniusio, wolniusio. Także jak widzicie, to jest naprawdę, to jest niesamowita galeria, taka mm, na wolnym powietrzu. Piękne są tutaj te malunki, te, te murale, naprawdę warto to zobaczyć.
No dobra, wbijamy wyżej. Okazuje się, że tu są jeszcze schody, które prowadzą jeszcze, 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 jeszcze wyżej. Idziemy. No i tutaj powoli już dochodzimy do samej, samej kopuły tej głównej na górze. A tak ogólnie, kochani, to jest podobno najwyższe miejsce, z którego możecie cały Berlin zobaczyć. Czyli najwyższe wzniesienie. No cały Berlin nie zobaczycie, bo to jednak jest no tak trochę daleko. Ale, ale proszę bardzo. Dobra, spróbuję się nie przewrócić. Chciałabym Wam pokazać ten główny Berlin, który jest za mną. Widok na Berlin. Tylko mam nadzieję, że ups, <laughs> że dotrę. Tak, to tam, tam za mną.
Zwróćcie jeszcze uwagę na jedną rzecz. Ile tu jest zieleni. Niby Berlin po mojej prawej stronie, ale co tam jest dalej? Zobaczcie. Las, las. Sama natura, pięknie. Cóż tu jeszcze mamy? Przy wyjściu z tej imponującej budowli stoi taki oto samochód. Więc no, trzeba się przy nim chociaż na chwilę zatrzymać. Może jakąś fotkę zrobię. Słuchajcie, uciekam stąd, bo już powoli komary zaczynają grasować i za moment mnie zjedzą. Ale przyszła mi do, do głowy jeszcze taka jedna myśl w związku z wejściem tutaj i właśnie z takim błędem, który ja popełniłam, nie wykupując biletu online, bo tak jak sobie teraz przypomniałam, to przy wejściu ten facet, który mnie wpuszczał, to po prostu wziął ode mnie dziesięć euro <laughs> i nie dał mi żadnego biletu, więc myślę, że on sobie to po prostu wziął do kieszeni. Tak, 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 raczej tak. Więc najlepsza opcja, oczywiście, no wiadomo, i też finansowo jednak, no mimo wszystko te dwa euro taniej, to jest bez... Oj, komar mi tu siedzi, słuchajcie, to jest oczywiście kupno biletu przez aplikację. E, przez aplikację, przepraszam, po prostu online na stronę wejdziecie tutaj tego obiektu, znajdziecie bez problemu, na pewno. Kurde, ile komarów. Uciekam, uciekam, kochani. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa! Dobrze, kochani, to ja zapomniałam, pożegnałam się z wami, ale to nie jest koniec mojej wycieczki, bo ja jeszcze mam do zobaczenia kilka rzeczy. No, pierwszą moją miejscówką to jest Teufelsee, od którego wzięła nazwa tego wzgórza, na którym przed chwilą byliśmy.
No i słuchajcie, potajemnie zbliżamy się do tego Teufelsee, już wiem, o co chodzi, bo tu ludzie leżą, opalają się i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest taka miejscówka raczej dla miejscowych, którzy korzystają z możliwości kąpieli. A przynajmniej wiecie co, to Teufelsee to chyba jakiś jest większy, jakiś nie, może tam jest możliwość pływania, bo widzę, tutaj ludzie idą z materacami i z piłkami dmuchanymi, więc może tam się da również i pływać. Zobaczymy.
Słuchajcie, nie chcę tak kręcić bardzo oficjalnie, bo tutaj jest dużo ludzi, którzy się opalają po prostu na nago, więc no, nie będę tego robiła, żeby tak to było widać, ale tak tutaj jest. Widzę, że to jest taka plaża dość otwarta dla wszystkich. Słuchajcie, jest już godzina osiemnasta, a ja mam zamiar jeszcze przejść trzy kilometry od tego Teufelsee do Grünewaldturm.
Kurczę, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo po pierwsze już jest trochę późno. Niby trzy kilometry nie jest dużo, ale te komary to jest po prostu coś niesamowitego, a idę przez las, więc zastanawiam się jeszcze, normalnie kilka mi na mnie siedzi. Próbuję po drodze nagrać, nagrać co ciekawsze miejsca, ale to po prostu jest niemożliwe przez te okropne komarzyska. Lecę, bo jak jeszcze idę, to jeszcze jakoś daję radę, ale jak stanę, to po prostu otacza mnie cała, cała chmara. Lecę dalej. Tu zbliżamy się do jakiejś wieży widokowej, ale wybaczcie mi, nie wejdę tam. Nie mam możliwości, od razu mnie normalnie tysiąc komarów obsiada. Kurczę, o co chodzi? Idę dalej.
O matko.
Kochani, udało się. Jestem przy Grünewaldturm. Powiem Wam za moment kilka słów o tej miejscówce, ale w tej chwili, wybaczcie, muszę trochę odpocząć. No cóż, kochani, szłam tyle czasu <laughs> na trzy i pół kilometra, tak szczerze mówiąc, od tego Teufelsberg, ale niestety wieża jest już zamknięta, czyli zwiedzanie jest od godziny jedenastej do osiemnastej, a w tej chwili mamy prawie dziewiętnastą. Spójrzcie sobie na nią, tak, od góry do, od dołu do góry. Okej. I może tylko tak kilka słów na temat tej wieży, więc chodzi o to, że jest to wieża taka no już historyczna, zbudowana pod koniec dziewiętnastego wieku na cześć setnej rocznicy urodzin cesarza Wilhelma pierwszego Hohenzollera. No i właściwie to jest taka najważniejsza rzecz, o której <laughs> powinniśmy wiedzieć o tej wieży, bo mm, nic takiego bardziej chyba mm, ważnego, bardziej takiego znaczącego się tutaj nie wydarzyło. Jeśli tak, to ja nic na ten temat nie zdołałam wyczytać. Dobrze, jeszcze przejdę się kawałek, żeby... O Jezu, jak mnie te wszystko pogryzły, mnie te komary, to ja się teraz będę drapała po rękach, po nogach i gdzie tam jeszcze. Dobrze, idziemy teraz dalej, chociaż ją obejrzeć sobie tak z zewnątrz trochę bardziej dokładnie.
No cóż, tak naprawdę to tu się do niej przyjeżdża po to, żeby wejść na górę i zobaczyć widok, jaki się rozciąga stąd w stronę Berlina.
No i tak, wszyscy tu już odjeżdżają z tego miejsca, no bo już pora taka, że już no, nie ma co tutaj robić tak naprawdę. A ja teraz właśnie mm, spoglądam, jak ja mam w ogóle wrócić teraz do domu, bo to też nie jest do końca taka prosta sprawa. To znaczy wiadomo, dostanę się jakoś, ale muszę trochę poczekać. Jest tutaj autobus dwieście osiemnaście, którym mogę dostać się do Nikolassee i stamtąd już mam S-Bahn do Steglitz, A ze Steglitz to już prosta droga, to już są okolice, które dobrze znam, mam tam mnóstwo autobusów, więc dam sobie radę. Ale chodzi o to tylko, że muszę tu trochę postać, poczekać, bo ten autobus dopiero za jakieś dwadzieścia pięć minut tutaj będzie, czyli on tak myślę odjeżdża teraz o tej porze raz na godzinę, no albo raz na dwie godziny, przepraszam, raz na pół godziny <laughs> przesadziłam. Więc no cudów nie ma co się spodziewać, szczególnie o takiej porze. Ale idę na przystanek, zerknę sobie, czy rzeczywiście jest tak, jak to mi się wyświetliło na G P S-ie.
Tak jak myślałam, autobus dwieście osiemnaście. On jest tutaj zaraz koło tej wieży Grünwald, Grünewald Turm. Już nawet nie mam siły wymówić dobrze, ale słuchajcie, on jeździ naprawdę raz na godzinę, tak jak przypuszczałam. I teraz w tej chwili mam już ostatni autobus o dziewiętnastej trzydzieści trzy, czyli jeszcze mam, no właśnie, no jeszcze trochę czasu mam. Usiądę sobie i odpocznę.
Dobrze, kochani, to ja już Was teraz żegnam, już tak naprawdę, bo już żegnałam się kilkakrotnie, ale teraz to już raczej chyba to tyle, co miałam na dzisiaj do pokazania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!